Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego główny bohater pierwszej części Prince of Persia jest ubrany na biało, a sama gra charakteryzuje się bardzo dokładną i realistyczną jak na tamte czasy animacją? Historia jest dosyć ciekawa. Mianowicie główny twórca tejże gry, Jordan Mechner, w październiku 1985 roku wypożyczył kamerę wideo i poprosił swojego brata, którego uprzednio ubrano na biało, poprosił o dokonanie prezentacji biegania, skakania, nagrywali to wszystko. Następnie przy pomocy techniki zwanej rotoskopią, polegającą na przerysowywaniu każdej kolejnej klatki filmu, powstała animacja do gry. Na tamte czasy była ona niezwykle realistyczna, no ale ze względu też na ograniczenia sprzętowe, na ograniczenia kolorów, żeby oddać ten realizm, trzeba było bohatera ubrać w bardzo prosty strój, wiecie, nie miał tego turbanu ani żadnych tam dodatkowych elementów. Dzięki temu ta animacja mogła być aż tak realistyczna i wszystko wyglądało tak dobrze. A Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach ciekawostek z cyklu Czy wiesz?